Siemano, tutaj MisterKiwi. Witam was w drugim odcinku i w tym odcinku pogramy sobie w hardcora. Tak, i w tym odcinku będzie odcinek bez głosu, bo zacząłem tam sobie nagrywać, jak grałem sobie tak o północy, a nie chciałem włączać głosu i tak tylko dodałem ten głos. Będę czasami komentował, ja się tam żegnam, no jak na razie, nara. To jest hardcore jakby co. DM. Okej, zamykam się. <laughs>
Hardcore team deathmatch.
Nie, dlaczego w środku meczu? Jaki żal. Dobra, gramy.
We're losing everything we fought.
Fajnie. Lak.
Hostiles have destroyed.
No tu coś nas wyrzuciło, nawet nie wiem sam co. No i zobaczymy, co będzie za komunikat. Gra został wyrzucony. Okej, rozpocznijmy sobie coś drugiego. Okej, pa. Nie, głosuję mu. Nawet nie zdążyłem. <laughs> Nie, dobra, właśnie to chciałem losową i to była losowa. Więc dobra, ja się zamykam. Mam nadzieję, że teraz nam lepiej pójdzie niż w ostatnim odcinku. Okej, nara.
Ta, słaby internet. To jest to. Może słuchać takie pstrykanie, bo ja włączam mikrofon i włączam. Okej. Nara.
Hardcore team deathmatch.
Yeah, pierwszy raz się nie zrespiłem w środku. Nie! Fuck! Ta. Snajper!
Hostile UAV above.
Dlaczego jak nagrywam tak masakrycznie zawsze idzie? Tak, raczej nerwy zawsze mi lepiej idzie. Zrobię screena, jak będzie jakiś meczyk. Zagram bez nagrywania.
We've taken control.
Żal.
UAV inbound. We're losing this fight.
Nie! Dobra, niech mikro będzie wyłączone, bo na pewno słyszycie. Dedaj. Żal. Źle było. Na pewno słychać takie pstrykanie, jak wyłączam z on na off. I to może być denerwujące. Ta mapka była bardzo pomocna. Okej, tam już widziałem kogoś. To tu można sobie tak zrobić. No lepiej idzie niż tam, ale nie idzie dobrze, bo zawsze to jakieś na cały meczyk będzie z 12. No to trochę o wiele lepiej. I z 4 tak dedy. No i lagi to jest to, co mam zawsze. Ale internet sobie polepszę, więc będzie lepiej. Mam nadzieję, że żadnych szumów nie słychać, a jak tak, to sorry. Zapomniałem i użyłem stary mikrofon. Żal. I na tym starym może mnie coś urywać i nawet może tak jakieś smulone coś być. Okej, tu na mapce kogoś coś się tu widziało, więc trzeba być ostrożnym. To ja i ostrożność. To tak jak piorun i drzewo. Okej. Nie, myślę, że tak to można też dobrze zrobić. Po co ja tam strzelam? Nie! LOL. LOL of LOLcraft. Tak, już jest koniec i bardzo słabo poszło. Tak normalnie powinno być na odwrót. Dobra. Dobra, ja kończę.